Szczęść Boże o każdej porze. Ja właśnie teraz przygotowuję na, taką nalewkę z orzechów włoskich, bo to teraz na to właśnie jest czas. Koniecznie zacznijcie to robić. Musicie założyć rękawice, bo wam paznokcie się pobrudzą i rączki nie domyjecie. Patrzcie, ja sobie właśnie takich orzechów nazbierałam, bo one będą bardzo potrzebne potem w czasie zimy. Jak przyjdziesz tam z jakiejś urodzin u stryjenki, to cię brzuch zacznie boleć, to i tego twojego ślubnego, co się będzie e, poboliwało, to trzeba mu dać nie za dużo, żeby mu nie zaszkodziło też, bo jak się wciągnie, to i będzie chciał dużo pić. Patrzcie, kroimy te orzechy, to najprostsza na świecie sprawa. Najprościej jak potraficie, wystarczy dwa, trzy słoiczki takie o litrowe sobie zrobić i będziecie mieli i dla siebie, i dla kuzynki, i dla, i dla kumoszki. Patrzcie, i to jest tak, jak już będzie pełno, to trzeba to potem szybciutko zalać dobrą wódką, ale wódką, nie spirytusem. Wódecka nikomu nie zaszkodzi, a spirytus to i drogi, i nie macie co. I będzie ona się tak tutaj przerabiać, przerabiać i ta za jakieś dwa, trzy tygodnie to już będzie można to y, używać, ale i potem długo, długo będzie stało. Ja już sobie tego więcej zrobiłam, patrzcie, o tak, tak to już u mnie wygląda, już, już się maceruje. Dla Was.